Witam, Bartek Martlewski, instruktor koła fotograficznego działającego przy Wąbrzeskim Domu Kultury. Słuchajcie, zbliżają się wakacje, pewnie wiele osób zastanawia się, jak taką kreatywną fotografię kontynuować w czasie wakacyjnym, jak zrobić dobre wakacyjne zdjęcia, które zapamiętacie na długi czas, które będzie można komuś pokazać, pochwalić i ktoś powie: wow, ale świetne miejsce. Tutaj chciałem przekazać kilka takich praktycznych rad, właśnie na co zwrócić uwagę, na czym się skupić właśnie w takiej fotografii turystyczno-wakacyjnej. Taka pierwsza rada to, słuchajcie, naprawdę używajcie takich prostych środków. Nie starajcie się jakoś tam przedobrzyć w ustawieniach aparatu. Prosta kompozycja, trójpodział. Bądźcie może trochę kreatywni z tą kompozycją, ale też nie przesadzajcie. Skupcie się też na miejscach, które wydają Wam się bliskie. Nie róbcie takich typowych widokówek, bo widokówki można kupić. Jedziecie na jakiś, powiedzmy, event, coś się dzieje, jakiś koncert. Czasami nie sam koncert jest interesujący, a na przykład reakcje ludzi, którzy tam są na koncercie. Starajcie się używać obiektywu staogniskowego lub po prostu jednego obiektywu. Zabierzcie jeden obiektyw na wakacje, nie bierzcie ich trzech, czterech, bo to tylko zajmuje miejsce w Waszym bagażu. Spróbujcie zrobić coś kreatywnego z tym jednym właśnie aparatem, z tym jednym obiektywem, który weźmiecie ze sobą w podróż. Nie zwracajcie uwagi na rady takich osób, które gdzieś tam mieszkają. Nie zawsze bierzcie to sceptycznie, nie zawsze to, co oni mówią, że jest tam ciekawe, to jest ciekawe. Czasem po prostu chce ktoś Was naciągnąć na jakieś tam bilety wstępu i tak dalej. Czasami odkrywacie, jakby odkrywanie swoich własnych takich szlaków jest bardzo ważne. Używajcie priorytetu przysłony. Niekoniecznie zawsze używanie manualnego trybu daje nam najlepsze rezultaty. Mamy drogie aparaty często, pozwólmy zrobić elektronice robotę. Starajmy się używać może nie trybów takich czysto automatycznych, a tych takich może półautomatycznych. Czasami po prostu ta chwila nam umknie, bo za dużo się bawimy ustawieniami. Słuchajcie, nie będzie drugiego razu, pamiętajcie o tym. Róbcie fotografię teraz, nie myślcie, wrócę tutaj. Róbcie, miejcie aparat zawsze ze sobą i róbcie zdjęcia wtedy, kiedy jesteście w tym miejscu. Skupmy się też na tym, że na przykład nie ma złej pogody na zdjęcia. Pomyślmy o tym. Nie, naprawdę nie ma złej pogody na zdjęcia. Weźmy aparat, kiedy jest deszcz. Tutaj na przykład przyda nam się aparat, który ma jakieś tam uszczelnienie pogodowe, ale weźmy parasol. Starajmy się ten aparat chronić, jednak wtedy na przykład tutaj w takich przypadkach sprawdzają się te tańsze aparaty. Może to będą aparaty jakieś tam na klisze, może kompaktowe. Pomyślcie o tym, że właśnie zdjęcia można robić w każdej pogodzie i czasami warto też skupić się na tych brzydkich rzeczach. Bardzo ciekawe projekty fotograficzne powstały właśnie na skupienia się na takich rzeczach, które niekoniecznie są takie piękne. Wtedy właśnie te jakby wasze zdjęcia jakby wzbudzają pewne emocje, które są gdzieś tam ciekawe. Zwróćcie uwagę, gdzie stoicie. Czasami 5 cm naprawdę robi różnicę. Nie zawsze trzeba stać na nogach, czasami można się pochylić. Spróbujcie może żabiej perspektywy, może właśnie połóżcie się na ziemi. Naprawdę takie zdjęcia są o wiele ciekawsze niż takie zwykłe zdjęcia, które jakby robimy z góry. Pamiętajmy też właśnie, żeby nie fotografować ludzi z góry. Zejść trzeba na ich poziom Żeby jakby fotografować równolegle, równolegle do ziemi. Taka rzecz techniczna to trzeba zrozumieć swój histogram, zrozumieć swój aparat. To jest naprawdę podstawa. Żeby jakby uzyskać poprawną ekspozycję, musimy wiedzieć, gdzie te ustawienia zmieniamy. No i taka jeszcze kolejna rada, każdy aparat, taki ten bardziej nowoczesny, czy nawet aparat w telefonie komórkowym ma taką funkcję jak linię siatki. Żeby nasza kompozycja była bardziej ciekawa, skupmy się, żeby używać tych linii siatki i właśnie, żeby temat naszego zdjęcia był albo na jednej z tych linii, albo na tych punktach stycznych. Wtedy nasze zdjęcia wyglądają o wiele bardziej profesjonalnie. Także ciekawa fotografia to nie zawsze są ładne widokówki wakacyjne, widokówki można kupić, a zdjęcia takie ciekawe, takie bardzo interesujące rodzą się właśnie w waszych głowach. Aparat to jest, tak jak zawsze mówię, tylko narzędzie do kreowania tych i zapamiętywania tych pięknych wspomnień. Także miłych wakacji życzę i kreatywnej fotografii. Dziękuję.